pięćset tysięcy złotych na rozwój firm. Dotacja, o której mało kto słyszał. Ja jestem Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj opowiem Ci o dotacji za pół miliona złotych dla mikro i małych przedsiębiorstw, o której praktycznie rzadko kto słyszał. Będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Nie wiem dlaczego, ale wciąż ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które lubi, komentuje i szeruje moje treści, wciąż nie włączyła dzwoneczka. Będę wdzięczny za tą aktywność. Im więcej takich czynności, tym więcej darmowych materiałów będę mógł przygotować dla Was, a tym samym pomóc Wam zacząć lub rozwinąć Waszą działalność gospodarczą z pomocą dotacji. pięćset tysięcy złotych to maksymalna kwota dotacji, o jaką mogą ubiegać się przedsiębiorcy z małych miejscowości, czyli takich do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Dotacja organizowana jest przez lokalne grupy działania, w skrócie L G D. Jeżeli masz siedzibę albo placówkę takiej firmy od co najmniej dwunastu miesięcy w mniejszej miejscowości, to powinieneś zdecydowanie zainteresować się tymi instytucjami. No dobra, ale jak je znaleźć? Nic bardziej prostszego. Wystarczy wyszukiwarka internetowa i dosłownie dwie frazy. Pierwsza z nich to lokalne grupy działania albo L G D i dopisek nazwy Twojej gminy. Pamiętaj, że dwadzieścia tysięcy mieszkańców dotyczy miejscowości, a nie gminy. W wynikach wyszukiwania znajdziesz instytucję, której nazwa prawdopodobnie odnosi się do jakichś lokalnych walorów społecznych, kulturalnych albo przyrodniczych związanych z Twoim regionem. Tak jak powiedziałem na samym wstępie, maksymalna kwota dotacji to pół miliona złotych. Minimalna kwota, którą możesz się ubiegać, to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak więc nie musisz kierować się ani minimalną, ani maksymalną kwotą, a tą, która odpowiada Twojej inwestycji w tych widełkach. I tutaj należy zwrócić uwagę na jeszcze jeden aspekt. Dotacja to maksymalnie sześćdziesiąt pięć procent Twojej inwestycji. trzydzieści pięć procent to wkład własny. Dla przykładu, jeżeli zamierzasz ubiegać się o kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych dotacji na rozwój swojej firmy, to łącznie inwestycja będzie na ponad dwieście trzydzieści jeden tysięcy. Dofinansowanie można przeznaczyć na szereg kosztów kwalifikowalnych. I też od razu muszę Ci powiedzieć, że te trzydzieści pięć procent wkładu własnego też musi dotyczyć finansowania tych rzeczy. Wśród kosztów kwalifikowalnych znajdują się między innymi Zakup nowych urządzeń i maszyn, roboty budowlane i remontowe, zakup oprogramowania i licencji, wyposażenie obiektów i środki transportu, ale dostawcze, które są niezbędne do realizacji Twojej operacji. Lokalne grupy działania wyznaczają harmonogramy lokalne i też w tych harmonogramach lokalnych masz wskazane informacje i konkretne daty, w których te nabory będą się odbywać. Nie ma jednego odgórnego harmonogramu dla całego kraju i z naszego doświadczenia dotacje z lokalnych grup działania w Polsce odbywają się przez cały rok. Bardzo często też pytacie, czy dotacja z lokalnych grup działania to dofinansowanie, które trzeba zwrócić. Nic bardziej mylnego. Oczywiście jest wkład własny, który trzeba pokryć albo z oszczędności bieżących przychodów, albo pożyczek bankowych, też taka możliwość występuje. Natomiast spełniając wszystkie wymogi tego dofinansowania, są to całkowicie bezzwrotne fundusze na rozwój Twojej firmy. Skoro wiemy, o jakie środki możesz się ubiegać, co z tego możesz sfinansować, ile wynosi wkład własny, to zastanówmy się, jak pozyskać dotacje z lokalnych grup działania. Pierwszym krokiem, który należy wykonać, to oczywiście sprawdzenie harmonogramów lokalnych naborów. Następnie weryfikacja, czy Twoja operacja mieści się w ramach lokalnej strategii rozwoju i ile punktów dostanie na podstawie dokumentu o nazwie Lokalne kryteria wyboru. Każda lokalna grupa działania ma swoją wewnętrzną punktację, dlatego nie ma dwóch jednakowych kryteriów wyboru. Wśród kryteriów obowiązkowych będzie stworzenie dodatkowego miejsca pracy, które będzie wynikało z realizacji operacji. Dodatkowo lokalne grupy działania często punktują rozwiązania innowacyjne, a także te, które wykorzystują ekologiczne rozwiązania. Możesz spotkać się także z dodatkowymi punktami za ponadnormatywne stworzenie miejsc pracy albo kierowanie operacji lub tworzenie miejsc pracy wśród grup defaworyzowanych. Grupy defaworyzowane także są indywidualnie określane przez lokalne kryteria, przez lokalną strategię rozwoju. Bardzo często są to osoby bezrobotne, osoby wracające na rynek pracy po urlopach macierzyńskich, osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia.
Jeżeli nie wiesz, które dofinansowanie jest odpowiednie dla Ciebie, Twojego pomysłu na biznes, to możesz skontaktować się ze mną. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę internetową i zostawisz swoje zgłoszenie. Na pewno skontaktujemy się z Tobą, zadamy kilka pytań i ustalimy, czy jest możliwość zdobycia środków na start swojego biznesu.
Kluczową kwestią związaną z funkcjonowaniem w ramach tego dofinansowania stanowi na pewno forma wypłaty. Co do zasady jest to refundacja, jak spora część innych dotacji na rozwój. To znaczy, że po decyzji pozytywnej beneficjent podchodzi do realizacji operacji z własnych środków, a następnie otrzymuje refundację wysokości, która była wpisana w umowę. Natomiast mamy możliwość ubiegania się o zaliczkę do pięćdziesięciu procent otrzymanej z decyzji pozytywnej dotacji. W tym momencie robi się nam realizacja operacji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent po podpisaniu umowy o dofinansowanie, reszta po realizacji stu procent kosztów kwalifikowalnych, czyli dotacji plus wkładu własnego. Dajcie mi znać w komentarzach, czy interesują Was treści związane z dotacjami na rozwój. Jeżeli masz pytanie o dofinansowanie na swoją firmę lub jej start, także możesz zadać je w komentarzu, na pewno skontaktujemy się z Tobą, a jeżeli takich pytań będzie więcej, to przygotujemy o tym osobny materiał. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!